Ty tak dzisiaj e, wspaniale prezentowałaś się z tymi wózkami, że ja przez moment się zastanawiałam, że być może ty tutaj przyszłaś, e, dlatego że planujecie powiększenie rodziny.
Nie, nie planujemy powiększenia rodziny. Raczej rozmawiamy o tym dużo, a my, wydaje nam się, żebyśmy tego nie udźwignęli na obecnym etapie, więc nie. Natomiast moja siostra rodzi niebawem, niebawem, może urodzić nawet jutro. E, I dlatego tutaj też tak patrzę na te wózki, bo jak będzie, będzie miała chłopca, e, czyli drugie dziecko, jesteśmy wszyscy super podekscytowani. Dlatego dla niej wybieram tutaj te wózki, chyba, chyba będzie szczęśliwą posiadaczką tej, tej właśnie nowości, czyli Rockstara, tak?
Tak, to taki bardzo rockowy, bardzo rockowy.
Wzięłam szkieł, <laughs> tak.
Tak, e, mogę ci powiedzieć, że to jest niesamowicie rockowy design, bo już tutaj troszeczkę jestem i obejrzałam, e, czyli rozumiem, że na ten się zdecydowała twoja siostra, ale myślę, że on dla chłopca będzie idealny.
Jeszcze nie wiem, czy się zdecydowała, natomiast właśnie jej wysłałam, czy jej się podoba. Myślę, że tak. Myślę, jak mamy podobny gust i e, myślę, że to jest taka świetna, właściwie to jest świetny e, pomysł i dla dziewczynki, i dla chłopca. To nie jest, to jest taki unisex totalny, ale dla chłopca też się świetnie sprawdzi, no bo jednak nie wszystkie sprawdzają się. E, więcej jest jednak dla dziewczynek, myślę.
To prawda, to jak przygotowujesz się na nadejście e, synka swojej siostry? No bo wiesz, do tej pory miałyście tak naprawdę e, obie córeczki.
Tak. No to będzie w ogóle u nas w rodzinie duże przeżycie, dlatego że e, no moi rodzice też mieli nas i, i wiesz, i nagle będzie chłopiec. Moja mama bardzo pomaga mojej siostrze, zresztą nam pomaga e, i również mojej siostrze. No i też ta, taka będzie dla niej nowość, no chłopiec, jak tu się obsługiwać z chłopcem, więc wszyscy rozmawiamy o tym, nawet robimy sobie żarty. No zobaczymy, jak to będzie, jak już wyskoczy.
A czy już wiadomo jakie imię?
Nie, nie wiadomo. Jest kilka opcji i jak urodzi, to dopiero będziemy, będą decydować, tak.
Natalia,
Ja tam nalegałam na jakieś imiona, ale oni nie chcą się zgodzić na moje.